Kanał Sportowy w momencie powstawania był zapowiadany jako rewolucja w mediach. Niezależnie od tego, czy spełnił oczekiwania wielu widzów, czy też nie, to należy podkreślić, że w tematyce sportowej żaden inny kanał na YouTube nie działał z takim rozmachem. Tak naprawdę K S okazał się strzałem w dziesiątkę i zarówno Krzysztof Stanowski, Mateusz Borek, Michał Pol, a także Tomasz Smokowski swoją wiedzą, doświadczeniem, finansami, a także przede wszystkim swoją rozpoznawalnością zyskali wielu widzów. Kanał Sportowy w cztery lata zdobył ponad milion sto trzydzieści tysięcy subskrypcji i mógł pochwalić się materiałami, które uzyskiwały wielomilionowe wyświetlenia. Jednak wszystko to nagle się zmieniło i kanał sportowy ze świetnie prosperującej maszyny potrzebuje pilnej wizyty u mechanika, ponieważ wiele elementów zdążyło się popsuć. Jednak czy to wszystko da się jeszcze naprawić? siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do rozłamu. Krzysztof Stanowski postanowił odejść z K S u i sprzedał swoje udziały Maciejowi Wandzlowi. Rozstanie Stanowskiego z K S-em było głośnym wydarzeniem w mediach, które bardzo negatywnie odbiło się na postrzeganiu Mateusza Borka oraz Tomasza Smokowskiego przez opinię publiczną. To był także potężny cios dla samego K S u. Cios, który finalnie może znokautować ten twór. Stanowski to postać, która budzi kontrowersje. Tak naprawdę możemy się spotkać z mnóstwem skrajnych opinii o nim. Dla wielu jest hipokrytą, inni zaś go uwielbiają. Jak to zwykle w takich sytuacjach bywa, prawda leży gdzieś po środku. W przypadku Stana wielokrotnie można się zgadzać z tak różnymi opiniami. Z jednej strony to naprawdę inteligentny człowiek, ale z drugiej rzuca populistyczne teksty i niektóre kwestie są brane na chłopski rozum. Niemniej jednego Krzysztofowi nie można odmówić. Ma doskonały warsztat dziennikarski. Można się z jego tekstami nie zgadzać, ale zawsze się przyjemnie je czyta. Umiejętności, które nabywał przez wiele lat swojego życia, także przełożyły się na występy przed kamerą. Analogiczna sytuacja jak do jego wypowiedzi w formie pisemnej. Stanowski doskonale wie, jak przykuć uwagę widza, jak sprawić, by wzbudzić w nim emocje, ciekawość i zaangażowanie. Tutaj nie ma przypadków. Rozmawiamy o jednym z najlepszych fachowców w Polsce pod tym względem. Jego pomysły często są strzałem w dziesiątkę. Program dziennikarskie Zero szybko stał się hitem i motorem napędowym K S u. Zresztą najpopularniejsze programy i najlepsze wyświetlenia w kanale sportowym robił właśnie Stan. W tej sytuacji oczywistym było, że chciał zmienić podział zarobków. Niestety współzałożyciele nie przystali na propozycję Krzysztofa i ten postanowił stworzyć swój własny projekt. Nie ma najmniejszych wątpliwości, że Kanał Zero będzie bezpośrednim konkurentem K S u. Co więcej, można być pewnym, że swoją ramówką będą chcieli zdusić kanał sportowy. Zresztą już teraz wielu pracowników przeniosło się z K S u do kanału Zero. A do tego zatrudnił sporo znanych twarzy, którzy mają przyciągnąć ze sobą nową widownię. Należy zaznaczyć też bardzo istotną kwestię w tej całej sytuacji. Krzysztof Stanowski dla swoich przyjaciół jest najlepszym przyjacielem. Wielokrotnie ich broni, wycisza niewygodne tematy. Zresztą doskonałym przykładem była sytuacja z Czesławem Michniewiczem i jego kontaktami z fryzjerem.
Niemniej stan dla swoich wrogów jest zdecydowanie najgorszym możliwym wrogiem. I tego aktualnie właściciele K S u powinni się obawiać najbardziej. Nawet jeśli Michał Pol czy Maciej Wandzel mają dobre stosunki z Krzysztofem. Od początku wielu zarzuca założycielom, że kanał sportowy podejmuje tematy i ma w ramówce programy, które nie mają nic wspólnego ze sportem. Często ludzie ironicznie uderzają w kanał sportowy, śmiejąc się z tak zwanej rewolucji w mediach. Słowa, które rzucił Stanowski, zanim kanał sportowy jeszcze powstał. Niemniej nie da się ukryć, że tematy pozasportowe przynosiły K S-owi ogromne wyświetlenia i duże zasięgi. Co było poniekąd bronią obusieczną. Ci, którzy oglądali kanał dla programów sportowych, odczuwali irytację, gdy nagle Krzysztof Stanowski skupiał się na Natalii Janoszek, bądź wraz z Mazurkiem analizowali sytuację polityczną w kraju. Z drugiej strony dzięki tym materiałom K S zyskiwał nowych odbiorców, docierał do ludzi, których nie interesowała moc futbolu czy jakikolwiek inny program sportowy. Oczywiście nie można pominąć kluczowego faktu w tym wszystkim. Mianowicie założyciele K S u od początków powtarzali, że kanał sportowy to tylko taka umowna nazwa i generalnie będą się tam pojawiać także inne tematy, które wykraczają poza świat sportu. Niemniej dla wielu kanał sportowy to po prostu kanał o sporcie i takim powinien pozostać. Po odejściu Krzysztofa Stanowskiego i poznaniu wersji założyciela weszło o Mateuszu Borku oraz Tomku Smokowskim, wielu ludzi odwróciło się od K S u, głośno wieszcząc jego koniec. Liczby są brutalne, K S regularnie traci subskrypcje i na ten moment ubyło ponad sto tysięcy. Sporo widzów, których ciężko będzie odzyskać. W końcu najchętniej oglądanymi programami były głównie te ze Stanowskim. Dziennikarskie Zero, Stanowski i Mazurek, czy też Hejt Parki prowadzone właśnie przez Krzysztofa. A te programy już nigdy nie pojawią się na kanale. To powoduje wśród wielu ludzi niechęć do śledzenia reszty materiałów oferowanych przez kanał sportowy. Ponadto produkowane i wprowadzane są nowe programy. Jednak bywają one wątpliwej jakości i widzowie nie rozumieją ich sensu. Między innymi Smokowski wraz z Felusiem oglądają i komentują na żywo Sejm. Michał Pol ostatnio także stworzył nowy program, który nosi nazwę Polowanie, w którym komentuje sprawy wszelakie. Jest on niejako wypełnieniem luki po dziennikarskim zerze. Jednak trzeba powiedzieć sobie wprost, nie ma szans, aby był takim sukcesem. Przede wszystkim dlatego, że Michał Pol nie jest znany z kontrowersji i nie budzi tak skrajnych emocji jak Krzysztof Stanowski. Nie ma co kryć, że aby dotrzeć do szerokiej grupy odbiorców, należy tworzyć treści, których widzowie pożądają. Kanał sportowy na pewno próbuje działać i robić coś ku temu, by ratować tonący okręt. Ale można mieć spore wątpliwości, czy obrane tory są słuszne. Wyświetlenia kanału też mocno spadły. Tak naprawdę jest to moment, gdy wszystko w kanale sportowym się sypie. Poza utratą najchętniej oglądanych programów K S stracił także wielu pracowników, którzy przenieśli się do kanału Zero. Są to między innymi Maciej Dąbrowski, Monika Wądołowska czy też Przemysław Rudzki. Zresztą bardzo prawdopodobne, że Dominik Piechota, który dołączył do Weszło kropka com, także będzie mocno udzielał się w kanale Zero.
W przypadku samego kanału to sprawa wizerunku jest bardzo problematyczna. Nie tylko zależy od tego, jakie treści są przekazywane widzowi, ale także jak postrzegane są twarze kanału. Kanał Sportowy zaliczył sporą wpadkę przy okazji słynnych już szklanek z logiem kanału. Cały Twitter wówczas wrzał i ludzie pokazywali, jak fatalnym produktem były owe szklanki. Wówczas wizerunek kanału mocno ucierpiał. Założyciele finalnie przeprosili, ale mimo wszystko niesmak pozostał. Niemniej prawdziwą bombą były wydarzenia z jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niesmaczne żarty Jakuba Białka czy Krzysztofa Stanowskiego. Film z przeszłości, który został nagrany przez Macieja Dąbrowskiego i Rawgora. Wszystkie te wydarzenia spowodowały, że kanał sportowy stracił poważnych sponsorów. Między innymi Sharp czy Lipton. Tak naprawdę począwszy od tamtego momentu ten okres jest najgorszym w historii kanału sportowego. Ciężko jest przekonać jednostki do siebie, a jednocześnie bardzo łatwo jest je zniechęcić. Co za tym idzie, zniszczony wizerunek trudno odbudować. Negatywna opinia potrafi mocno się zakorzenić i bardzo szybko rozpowszechnić. Co prawda kanał sportowy i szefostwo mają wielu zwolenników, ale krytycznych i negatywnych opinii jest także mnóstwo. Mateusz Borek podczas pracy w telewizji Polsat wypracował sobie renomę świetnego komentatora. Showmana, człowieka obytego w świecie, ale także mającego w sobie wiele luzu. Ludzie od lat cenili opinię Borka i wręcz czekali na to, co Mateusz ma do powiedzenia. Naturalne zatem było to, że jego medialne nazwisko przyciągnie ze sobą do K S u wielu widzów. Tak też się stało. Początkowo Mateusz Borek dosyć często i chętnie angażował się w programy K S u. Natomiast im dłużej kanał istniał i im lepiej prosperował, tym mniej Mateusza było. Rzadko był widywany w hejt parkach, Espresso z Matim pojawiały się sporadycznie. Często opuszczał też programy Bundestalk i w ringu. Jedynie Moc Futbolu i Loża Piłkarska to były formaty, w których pojawiał się w miarę regularnie. Jego aktywność zdecydowanie mogłaby być większa. Zwłaszcza że programy z udziałem Mateusza Borka robiły spore wyświetlenia. Krótko mówiąc, nazwisko Borek przyciągało i nadal przyciąga widownię, niezależnie od tego, jaki stosunek do niego mają widzowie. Ważnym punktem w odbiorze Mateusza Borka są jego wpisy na Twitterze czy też Instagramie. W tym momencie warto na chwilę się zatrzymać, gdyż media społecznościowe wyjątkowo zaszkodziły Mateuszowi Borkowi i całkowicie zmieniły pogląd na jego postać. Z człowieka, który kojarzył się z luzem i dystansem, nagle otrzymaliśmy obraz osoby, która nie trzyma ciśnienia w internetowych starciach z trollami, bejterami i w zasadzie każdym, kto wypowiada się nieprzychylnie w stronę Mateusza. Komentator chciał ich wszystkich wyjaśnić i robił to w najgorszy możliwy sposób. Zdecydowanie prostszym i bezpieczniejszym rozwiązaniem byłby zwyczajny brak reakcji na wszelkiego rodzaju zaczepki. Oczywiście jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy błędy i zrozumiałe jest też to, że jeśli ktoś nas irytuje, to chcemy się pozbyć takiego delikwenta.
Niemniej na pewnym etapie po prostu warto wiedzieć, w jaki sposób rozmawiać z taką osobą i kiedy odpuścić. W przeciwnym razie można sobie non-stop strzelać w kolano. Co gorsza, Mateuszowi przytrafiały się także abstrakcyjne dramy, jak ta ze stacją Shell. Zirytowany Borek oskarżył Shell o reklamowanie się jego nazwiskiem. Mowa o sloganie Najlepszy wyborek, który to reklamował turecką potrawę. Komentator nie sprawdził, że chodzi o danie pochodzące z nad Bosforu i tym wybrykiem ponownie potwierdził, że zupełnie nie trzyma ciśnienia i jest po prostu przewrażliwiony na swoim punkcie. Mateusz Borek dał pożywkę internetowi, który to cały czas naśmiewał się z tego incydentu. Internauci żartobliwie i ironicznie pisali o tym, że Borek w rozumieniu las też zapożyczył nazwę od nazwiska Mateusza. Pytali, co dalej będzie z Borkiem Fałęckim, dzielnicą w Krakowie. Tak naprawdę nieustannie żartowali z tej sytuacji samego Mateusza. Mateusz Borek jest też znany z głoszenia prawd życiowych i monologów. Dodatkowo często przybiera on postać wielkiego bossa, gdzie ego Mateusza Borka i przekonanie o tym, że Mateusz Borek jest kimś wielkim, ważnym, wyjątkowym, zdecydowanie wybija się na pierwszy plan. Dzięki temu zyskał prześmiewczy przydomek Wielki Bór. Dodanie słowa wielki i zgrubienie bór podkreślają tylko, jaki charakter wypowiedzi prezentuje Mateusz w swych wywodach. Co więcej, na Twitterze można często natrafić na wiele copy-past, które są tworzone w stylu wypowiedzi Borka. Wielokrotnie stawały się hitem i ludzie podkreślali, że dosłownie czytali je głosem Mateusza. Został on prawdziwym generatorem memów i osobiście pracując nad tym materiałem mam w głowie:
Chlopie, ty sie zastanów. Zastanów się.
W przypadku Tomka Smokowskiego sytuacja jest nieco podobna, bo też spotykamy się z człowiekiem, który pracował w telewizji. W tym wypadku był to Canal Plus i również był tam ważnym ogniwem, podobnie jak Mateusz Borek w Polsacie. Ponadto tak jak Borek, Smokowski przez wiele lat był postrzegany jako rozsądny i pozytywny człowiek, w dodatku pełen pokory i empatii. Regularnie udziela się też w ramach akcji Movember. Generalnie szeroko rozumiana opinia publiczna miała dobre zdanie o Tomku. Pierwszy nieprzyjemny incydent dotyczył Dawida Kurminowskiego, który odmówił Smokowi wywiadu. Ten go za tę decyzję mocno skrytykował. Fani się oburzyli i wskazali, że mogło być wiele różnych powodów, dlaczego Dawid podjął taką, a nie inną decyzję. Między innymi piłkarz mógł być chory na depresję. Niemniej finalnie Smokowski szczerze przeprosił. I ludzie docenili to, że chociaż potrafi przyznać się do winy. Jednak prawdziwym ciosem w wizerunek Smokowskiego był A jakże, film Stanowskiego, który wypunktował Tomka doszczętnie. Pomijając aspekt stosunku Tomka do Stana, to widzowie zderzyli się z obrazem Smoka, który może i miewa pomysły na programy, ale głównie są słabe. A do tego Smokowski jest przekonany o swojej wyjątkowości, jego ego nie dopuszcza do siebie twardych liczb i faktów. Stanowski wskazał, że według Smoka sponsorzy wspierają K S tylko dzięki temu, że nazwisko Smokowski jest rozpoznawalne, twierdząc tym samym, że wyświetlenia są mało istotne. Internet został nakarmiony. Od tamtej chwili Smokowski nie ma spokoju i w zasadzie każdy nowy pomysł K S-u, który jest wątpliwej jakości, spotyka się z krytyką widzów i jednoczesnym przywoływaniem słów Stanowskiego odnośnie fatalnych pomysłów Smoka.
Michał Pol to zupełnie inna postać w porównaniu do poprzednich. Nigdy nie był twarzą telewizji, przede wszystkim przez lata był związany z dziennikarstwem. Przez wiele długich lat budował swój wizerunek zarówno w social mediach, jak i na YouTubie, gdzie regularnie prowadził live'y, które gromadziły sporą widownię. Generalnie Michał Pol był lubiany i postrzegany jako nieszkodliwy, dobry wujek. Czasem nieco nierozgarnięty i zagubiony, ale w sumie porządny i neutralny facet. W jego przypadku akurat film Stanowskiego tylko taki wizerunek Michała potwierdził. Oczywiście swego czasu Michał Pol miał całkiem sporą dramę w internecie, ale dotyczyła ona cytatu, którym się posłużył. Przywołał sytuację z cukierni i tamtejszego pracownika, który porównał pewną część kobiecego ciała do pączków i ich struktury. Cytat był niefortunny i niepotrzebny. Michałowi się oberwało, ale w zasadzie były dziennikarz nawet nie miał świadomości, jaki błąd popełnił. Finalnie przeprosił za te słowa i sprawa jakoś się rozeszła, nie wyrządzając większych szkód na jego wizerunku. W internecie najczęściej trafimy na żarty z jego fryzury oraz nieogarnięcia. Michał często sam to podłapuje i także z tego żartuje, co zdecydowanie utrzymuje jego pozytywny odbiór. Na kanale sportowym działał w wielu programach, takich jak laliga Bonita, włoski magazyn o piłce nożnej, czy też Pole Position. Wielokrotnie podczas live'ów przywołuje komentarze widzów, którzy w dodatku noszą komiczne nazwy, takie jak chociażby fan widoku z okna Michała Pola. Zdecydowanie dodaje to humorystycznego tonu i kolorytu programom prowadzonym przez Michała. Sytuacja K S U jest trudna. Tak naprawdę wiele czynników wskazuje na to, że kanał może po prostu upaść. Regularna utrata subów, mniejsze zasięgi, mnóstwo chybionych pomysłów i negatywny stosunek wielu widzów do Smokowskiego czy Borka, a przede wszystkim kanał Zero, który będzie chciał zburzyć pomnik K S U z ogromnym hukiem. Ciężko o optymizm w tej sytuacji, gdy walczy się z samym sobą i otoczeniem. Tak naprawdę niezwykle istotnym czynnikiem w tym wszystkim są pieniądze sponsorów. Przy spadającej widowni wielu z nich nie uda się zatrzymać. K S to duża firma, zatrudniająca wielu ludzi. Koszty utrzymania są zdecydowanie niemałe. Jeśli kanał sportowy chce nadal istnieć, to musi stworzyć programy, które uratują upadający projekt. Nowe, znane, charyzmatyczne i kreatywne postacie, a także większy wkład Mateusza Borka i Tomasza Smokowskiego mogłyby ożywić kanał. Przede wszystkim ludzie są też zmęczeni w zasadzie podobnymi do siebie programami. Często można natrafić na dyskusje w internecie, w których to porusza się temat gadających głów w studiu, które w zmienionym składzie poruszają te same bądź podobne kwestie. Na dłuższą metę taka forma zmęczy i zniechęci widza. Kanał sportowy ma możliwość, by stworzyć ambitniejsze produkcje. Niemniej trochę to wygląda, jakby faktycznie nie było pomysłu, jak wykorzystać swój ciągle ogromny potencjał.
Kanał Sportowy stać na coś więcej niżeli top dziesięć czy setny program o piłce nożnej. Widzowie i otoczenie mogą próbować dotrzeć do założycieli K S u, ale jeśli ci będą głusi na wszystkie te głosy, to ciężko będzie jakkolwiek zmienić tę sytuację. Przed nimi czas zmian i walki o swoją pozycję na rynku. Kanał Sportowy nie przetrwa w takiej formie, nie rozwijając się i nie wychodząc poza cztery ściany studia. Drogi widzu, dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Pamiętaj o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Napisz w komentarzu, co myślisz o kanale sportowym i jaka czeka ich przyszłość według Ciebie.